Siemanko wszystkim, z tej strony Brolek i dzisiaj nagramy sobie odcinek z eventu, ale przed tym chciałbym was poprosić, żebyście pod tym filmem zostawili 30 łapek w górę, a my widzimy się już na evencie. Jakiś właśnie nowy event z jakimiś gwiazdami się rozpoczął, a to dopiero 15 minut przed update'em. Prawie przed update'em. Admin przed chwilą pisał, że ten Perito Budito, nie wiem, jak to się mówi, zaraz będzie. 13 minut, już krótko. 10 minut, państwo. Przepraszam, to był Perito Burrito. Już witam na update'cie. 2 minuty do takiego no pełnego update'u, bo jakby już jest po czasie, ale to zawsze tylko na początku daje admin 4 razy laka i 2 eventy. Ale później będzie Karker Karkur rytuał, więc oglądajcie. W następny weekend startujemy z nowym halloweenowym eventem. Wiem, że to będzie halloweenowy dziwny event, ale na pewno wam się spodoba. <gasps> Patrzcie, co wyszło. Los Lucky Blocos. Ludzie, patrzcie to. Patrzcie, jakie to jest dziwne. Ej, to jest najdziwniejsza rzecz na świecie, nie? Dobra, robimy opening. Gdzie to jest? Los Admin Lucky Blocos. I co to będzie? Los Job Job Sahuros. Los Orcaleritos. No dobra, może być. Ale tam jest Los Job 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 Sahuros, nie? I to jest mega dziwne. Ale czekamy, może nam admin coś ciekawego zespawnuje. Nie gap się. Będzie Los Karker Coritos, więc przygotujcie się na następny weekend. O, do indeksu złotego Trick Track Barbum. Co to jest? Kakazito Satan. Ej, to jest mocne, nie? Kakazito Satelito, co to jest? Pierwszy raz w życiu to widzę, nie? Muszę sobie usunąć Tralalero. Chociaż nie. You can... Los Carkeritos. Ej, nie wiem, ale zrobił się dźwięk na chwilę Los Carkeritos i tego nie było, nie? Więc myślę, że to jakiś bug. Ale jakby naprawdę wyszedł i naprawdę go nie widziałem, to jestem jakimś debilem. Dobra, takosy lubię. Idę sobie zakręcić kołem.
Nie, nie ma. Czemu nie ma? O, dul, dul, dule. Ja lubię dul, dul, dule ogólnie. Idziemy sobie teraz drugim kontem. Zobaczyć. No. O. Working the end event 3. Będziemy mieli podobno bardzo dużego fana. Bardzo dobrą zabawę, jak będziemy na następnym evencie i będą fish brainroty. Więc wbijajcie w następną sobotę. Ja zrobię shorta przypominającego, nie? A to jest teraz napisane krawat dla absolwentów. Ale chodzę do szkoły i nie wiem, kto to jest absolwenci, kto to są. Ale chyba dobrzy uczniowie, bardzo dobrzy. I w halloweenowy event w następną sobotę będzie bardzo mocny, nie? Więc pamiętajcie, nie? Przypominam 10. raz, ale wbijajcie, nie? Jakiś los coś jest wtedy w maszynie. Los Tortus. Dwa Tortugini potrzebujemy. Admin idzie. Sami. Dawaj coś dobrego. Walnij coś. Dawaj. Jest. Jest. O kurde. No dawaj coś mocnego. Czekamy na sekrecika jakiegoś mocnego. Dawaj. Lecisz. Błagam cię. Ogólnie Lucky Blocks.
Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks.
Los Lucky Blocks. Uwielbiam Los Lucky Blocks, nie? To ma już 3 eventy na sobie. Błagam. Algricht. Nie wiem, co to znaczy. Ale myślę, że coś, jakieś limitowane brainroty wracają. Ja wiem jakie. Jak byliście na evencie w Taco Tuesday, to wiecie, że były takie limitowane brainroty. Pozdrowienia, ludzie! Pozdrowienia! W ogóle coś tutaj się teraz dzieje. Admin jest do przywoływania. O! Czy mam Ciczuani też job job? Nie mam nic, nie zrobię niestety nic. Job joba wywaliłem na drugie konto, znaczy na trzecie konto. A Perito Burrito nie mam. Ciczuani Tocini też nie mam. Ślimaka mam. Ale nie wiem, czy w ogóle go będę używał, bo dla mnie po prostu się jakby opłaca, ale ja nie mam <laughs> większości brainrotów, więc tego nie zrobię niestety, nie?
Więc to jest turbo fail. Zobaczcie, w ogóle jakiś karker karkur tutaj siedzi. Sit. Czekaj, mogę na nim usiąść. Siedzę na karker karkurze. Ale beka. Nie. Los Karkerkuros. Mam! Los Karkerkuritos się tutaj respi, dobra. Ja wiem. Ej, dobre nawet są. Jeszcze złote dostałem, nie? Rainy Tacos. Czekaj, zobaczę, czy nagrywam, dobra. Ostatnia połowa odcinka nie nagrałem. No dobra, teraz będzie Ying Yang i Mateo. Dobra, Mateo. Admina mi się nie chce karmić. To jest jakiś spin? Nie. To poczekamy sobie, bo niestety tego nie zrobimy. 6, 7 mam, ale nie mam też do tej papryczki dwóch brainrotów. Więc jak będzie coś ciekawego wychodziło, to was powiadomię. O, no, Los Lucky Blocks. Widzicie? Jednak się zrespiło. Wezmę to na drugim koncie. Jest. Chłop zrestartował admin Lucky Bloki chyba. Albo ich już nie ma. Nie wiem, ale muszą być, nie? Chyba nie ma sensu Los Lucky Blocks, jak nie ma Lucky Blocka. Nie? Może Secret Lucky Blocka nam pociągnie. Dobra, poinformuję was, jak coś dobrego wyjdzie. W ogóle tutaj mega dużo eventów się teraz zadziało. I Samini wyszedł, ale nie wiem, czy ja chcę Saminiego podnosić. Przecież jest Ying Yang, 3 miliony, to biorę go. Fajny. Tralalelo. Nie chce mi się, ale wezmę sobie na drugim koncie może, wiecie? Ying Yang Samini. Co to jest? Rainbow. Tacorito Melonito, co to jest? Czekaj. Jakieś Tacorito Melonito mi wyszło. Co to jest to Tacorito Melonito? Słabe nawet. Lucky Block jest. Taco. O, taco sobie weźmiemy. Kolejny. Weźmiemy sobie jeszcze takiego Lucky Blocka sobie wezmę jeszcze na drugim koncie ogólnie. Czekajcie chwilę.
Ile Lucky Bloków. Jak on spami. Jak on spami. Lucky Block time. Dosłownie. 5 Lucky Bloków naraz. W jednym momencie. Dobra, muszę sobie sprzedać połowę swoich brainrotów. Dla kukaracza. No, jest git. Naprawdę powiem wam, że ten event jest nawet spoko. Co prawda, nawet nie wiem, czy były lepsze, ale... O kurde. La Cucaracha idzie. Jeszcze taki fajny. 5 milionów, przecinek 4. Dobra, wiem, że muszę sobie też na tym koncie sprzedać tego. Tralaleru, tralala. W ogóle jeszcze koncertu nie było, nie? To jest bardzo, bardzo, bardzo dziwne i nie w stylu admina. Sorry, że tak afkuję, ale drugie konto też mam, nie? I sobie też kupuję. Poinformuję was, jak będzie coś dobrego szło. Kolejny Lucky Block. Słyszałem, że idzie. Ciekawe teraz jaki. Tak, o i kolejny będzie szedł. Lucky Block idzie do mojej bazy. Kolejny Lucky Block. Co tu? Tipi topi taco. Ja nie chcę, słaby jest. Ogólnie idę sobie chyba coś otworzyć. Ale na pewno muszę sobie sprzedać połowę swoich brainrotów na drugim koncie. I jeszcze raz sorry za to, że tak afkuję, ale wiecie, drugie konto, więcej problemów. Poinformuję was znowu, jak będzie coś dobrego szło. Może mały opening takiego taco Lucky Blocka. Zobaczymy, może pierwszy raz w życiu jakieś szczęście będzie, nie. Ale zostawimy go sobie. Jakbyśmy nagle wyszedł nam Job Job Sahur. O, kotek. Przepraszamy cię, musimy cię sprzedać. On chce zespawnować Secret Lucky Blocka. Spoko, przyjmuję. O, takiego pięknego Yin Yang Lucky Blocka sobie otworzymy. Nie, nie sprzedawaj. Coś się w ogóle teraz dzieje, ale nie mam czasu, bo tutaj Chihuahua. O, koncert w końcu, jakiś koncert. O, Los Lucky Blocks. Kupię sobie na drugim koncie.
O, może coś dostał. Kurde, jak ja lecę. Sorry, nie widzę. Mam jeszcze komputer, nie? Co tutaj wychodzi? Chyba nic. Ogólnie na odcinku będę robił sobie ten wielki opening tej właśnie wszystkich rzeczy, więc wpadajcie na kanał. Jutro myślę, że nie wiem, w niedzielę o godzinie 16 już myślę, że powinno być. Ale no, polecam wam ten event, jest to jeden z lepszych eventów, nie? W ogóle przed chwilą dostałem takiego pięknego Karker Karkura z czterema mutacjami 4,8 miliona. To jest powalona liczba, nie? Ten event to jest jeden z lepszych eventów moim zdaniem. Dopiero 17 minut minęło. Chłop pisze, że jakąś secret, że jakąś rekompensatę za coś teraz będzie robił. Dobra, może sobie zrobimy. Chociaż, dobra, no tak, do siebie wezmę. Drugie konto, z drugiego konta ogólnie sobie przerzucę rzeczy na to i zrobimy wielki opening. Admin właśnie idzie, we mnie wchodzi i zrobi właśnie czas koncertu, więc życzę powodzenia tym, co mają jakąś wadę wzroku, nie? Bo to nie jest czas dla nich, nie? Więc uważajcie na pewno na takie światła. Ja nie mam jakiegoś wzrokowego tego słabości wzrokowych, ale dla tych, co mają, uważajcie, nie? W ogóle ja tam trochę będę tłumaczył tych zdań, co admin mówi, ale w większości raczej nie. Sami chcę jeść takosów więcej. Nie no, ile ty chcesz tych takosów? Ile on tych obrotów Indian? Raz, dwa, trzy. Dobra, teraz sobie na drugim koncie. Na drugim koncie ogólnie sobie teraz podejdę i zrobię to. Zrobię sobie obroty. Powiem wam zaraz, co mi tutaj wyleciało. Idziemy. Co to idzie? Espresso Signora.
Dobra, nic ciekawego. Espresso Signora Ying Yang. No wezmę sobie, zawsze przyda się. Fajna jest. No fajnie, dużo mutacji, Ying Yang. To się zawsze przyda, nie? Błagam, żeby zespełnił job joba. Chcę sobie zrobić tego pieska, tą chihuahę. Nie, tak, to jest chihuahua. Perito Burrito chciałbym bardzo sobie zrobić, nie? To jest taki limitowany Jest! Job, job. Dziękuję. Nie mam miejsca w bazie, żeby kupić brainrot. To jest niemożliwe. Kolejny job, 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 Sahur. Ja nie mogę. Job, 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 Sahur. Kupujemy kolejnego. On mówi, że mamy rytuał job jobów zrobić. Mi wystarczy rytuałów. Przepraszam was. Dobra, idziemy zanieść sobie chihuahę. Chihuahua. Ten. Jakiś fajny La Cucaracha. Nie, czemu mi tutaj weszło? Job, job. Co job, joba? Bierzemy go. Wkładamy sobie do maszyny. Co tu się dzieje? Admin wychodzi czy co? Czy tutaj się stało? A, drzewo rośnie, dobra. Myślałam, że coś mnie omija. Wkładamy sobie wszystkich naszych ziomalików do maszyny. Los Carqueritos. Los Carqueritos. Czy ja mam miejsce? Nie, Los Carqueritos skończył się. Dobra, przeżyjemy. Dobra, nasz La Cucaracha, gdzie ty jesteś? Tu jesteś, dobra. Nie, 7 milionów? Tak dużo ty zarabiasz? Ty na dole byłeś, tak. Najsłabszego sobie weźmiemy. Żeby zaraz nie było, że stracę jakiegoś 7-milionowego brainrota, nie? Jak to out of stock? Nie ma już Perito Burrito. Ludzie. Ogólnie przegapiłem dwa Los Carquercuros i nie mam już tych Lucky Block idzie tako. Najpierw sobie adminy Los Lucky Blocos otworzymy. Dobra.
Wywalamy. Moje drugie konto ogólnie się wylogowało teraz. Muszę sprzedać takich dobrych ludzi, żeby kupować Lucky Bloki. Szybko. Chcę Lucky Bloki. Kupujemy Lucky Bloki. To jest popsute. Opening malutki. Nie. Chihuahua. Lawaka będzie zaraz. Ja lawaki już nie kupuję, nie ma sensu.
La vacca Saturno Saturnita.
Nie, nie kupuję. Chyba że będzie jakaś rainbow z 10 mutacjami. Nie, zwykła idzie, nie ma sensu jej kupować. I to jeszcze Secret Lucky Block taki piękny stoi. Nie, gdzie ty jesteś, adminie? Czy tutaj admin był? A na dole jest chyba admin Lucky Block. No. Otwieramy sobie Lucky Blocka. Pada deszcz, ale ja mam to gdzieś. Ważniejszy jest evencik. Piniata w końcu. Rozwalamy piniatę. Gin, piniata. Admin się karmi.
Pipito Pitaco.
Nie ma nic z piniaty. A myślałem, że sekrecik wyleci. Ogólnie to jest jeden z lepszych eventów chyba teraz, który był. Bierzemy cukierkowego Lucky Blocka. To konto ciągle tutaj jest. La Cucaracha. Czy ja chcę La Cucaracha kupować? Może z drugim kontem, bo moje drugie konto dostało się w końcu.
Los Lucky Block.
Los Lucky Blocks jest ważniejszy. Jakiś La Cucaracha. No, Los Lucky Blocks. Powiem wam, że ta cała baza się robi tak bogata moja w tych Lucky Blockach, że może by taki mały opening zrobić. Dobra, idziemy. Openingujemy. Dobra. Pierwsze Lucky Bloki otwieramy. On chce w następny weekend zrespić OG Strawberry Elephanta. Nie, Los Bombinitos. Sprzedajemy. Zły Los Bombinitos. Teraz tego Lucky Blocka sobie zrobimy. Otworzymy. Spooky sezon. Duchowy sezon. Los Tipi Topis Tacos. Dobra, patrzymy tutaj teraz. Otwórz. Dobra, coś tutaj idzie. Los Tung Tung Sitos. No i to jest coś, nie? Teraz tego. Chociaż... Czy ja chcę to otwierać? O, mitycznego tylko jeszcze sobie otworzymy. Lucky Blocka. Otwieramy. Ej, dodali nowego tego. Christmas admin też będzie. Ale dobra, teraz zobaczymy sobie, co jest w ogóle w Lucky Blockach. Jest Coca-Cola, Toaletti Spaghetti, 0,5 takie łączone rzeczy. Jest nowa fajerwerka w Brainrot God Lucky Blocku. W tym mitycznym też jest coś, co ma 3%. Nie wiem, jakieś dziwadło. Poczekaj. W ogóle jeszcze Pasobem Solo to jest. Myślałem, że już to usunęli. O. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Sobie kupimy, do bazy będzie opening. Dużo eventów jest, a nic w ogóle prawie nie wychodzi. Dobra, mówimy, że admin abuse na czacie. Admin. Dobra, Los Lucky Blocks i baza admina. Może coś wyjdzie dobrego w bazie. Nie no, jakie no jest. Samini, Ballerino. Dawaj coś. Bresty Pacyfum. Nie, nie ma nic. Planety. Aj.
No, mówi nam, że mamy czekać, bo będzie halloweenowy event bardzo mocny. 8 razy szczęście admin aktywował. Może coś dobrego wtedy wyjdzie. A mamy jeden obrót. 250k. Nie za dobre te rzeczy admina są, nie? Teraz. Może sobie otworzymy jednego admina, o tego. O, Lucky Block. Błagam, los kombinacji. Nie, los kombinacji. Tu można dropnąć los kombinacją. Bardzo bym chciał los kombinacją, ale tu idzie Las Tralaleritas. Zbierzemy. Lawaka w ogóle teraz się zrespiła. Legendarna. Usiąść sobie. Przepraszam, że tak szoruję wszystkim. Wiadomo, że 21, ludzie powoli już idą spać, a ja sobie pykam. Tym bardziej, że no nie mam 40 lat. <clears throat> O kurde, ile. Br, br, patapim, tralala, tralala. Tak. Admin pisze br, br, patapim. Tralalero, tralala. Nienawidzę krabów. Może i dają dobre mutacje, ale są takie wkurzające czasami. W ogóle... Ała! Nie. Ogni też nie lubię, ale przynajmniej mają też dobre mutacje. W ogóle tutaj w ogóle stoków nie ma, wyprzedano wszystko. Takiego Los No My Hotspot bym chciał. Fajerwerki są bardzo dobre ogólnie. One mega duży mnożnik dają, chyba 4,5 albo 4. Znowu pobiliśmy rekord bycia w tej grze. Love your... Kochamy coś tam, nie rozumiem. Życzy nam blessed, nie wiem, co to jest, ale jakiegoś weekendu. Widzimy się na Taco Tuesday, no widzimy się, mam nadzieję. Niestety ja na Taco Tuesday nie będę, ale wy możecie wpadać. 4 razy laka daję, w ogóle zaraz tutaj Lucky Blocka otworzymy, może? Jeszcze zdążymy przed końcem eventu, ale ten Los Kuritos jest i te Lucky Bloki, nie? Jeszcze u góry chyba jakieś mam. Ogólnie nie otwieram ich teraz, bo chcę zobaczyć. Chcę je otworzyć później, nie? Tutaj mam jeszcze takiego ładnego.
Lucky Block, znowu los. Have fun, miejcie dobrą zabawę. Jeszcze tego Lucky Blocka możemy otworzyć. W ogóle na początku odcinka miałem, pamiętacie, ile pieniędzy? Ja nie, ale teraz mam o wiele, wiele, wiele więcej. Chyba 2 tryliony więcej. Idziemy sobie po te Lucky Bloki zrobić. Tworzyć. O, jeszcze fajerwerkę mają. Błagam. Błagam, coś dobrego. Nie proszę o zbyt wiele. Los Tortuginis. Los Tortus. Los Tortus. Smutny, ale bardzo fajny, nie? Admin się z nami już żegna. Ja chyba też. Pamiętajcie, jutro się widzimy na kanale. Więc naura.